Ej, odpalam 7 ogni i lecę dalej. Ważne, żeby być top 7. 7 to mój numer. Ej, ja lecę po swoje, ze mną zawsze numer 7, 7, 7. Więc zaczynam tą grę. 7, 7, 7, ja robię, co zechcę. Ze mną zawsze numer 7, 7, 7, 7. Lecę, włączam siódmy gaz i dalej lecę, lecę. 7, 7, 7, więc zaczynamy tą grę. 7, 7, 7, ja robię, co zechcę. Ze mną zawsze numer 7, 7, 7, 7. Lecę, włączam siódmy gaz i dalej lecę, lecę. Włączam siódmy banger. Dalej moje friends P7. Nie robimy stop, więc że zawsze ze mną numer 7. Więc zaczynamy tą grę. 7, 7, 7, 7, 7. Ja robię, co zechcę. Ze mną zawsze numer 7, 7, 7, 7. Lecę, włączam siódmy gaz i dalej lecę. Lecę. 7, 7, 7. Ja robię, co zechcę. Ze mną zawsze numer 7, 7, 7, 7. Lecę, włączam siódmy gaz i dalej lecę, lecę. 7, 7, 7, 7. Ja robię, co zechcę, zechcę. Ze mną zawsze numer 7, 7, 7, 7, 7. Lecę, włączam siódmy gaz i dalej lecę, lecę. Także to jest numer 7.